Dzisiaj w filmiku pokażemy, jak w Nowej Zelandii, jak ludzie spędzają święta. Śniadanie zaczyna się od jajecznicy. Nie to co w Polsce. Nie, nie można jeść. Trzeba poczekać aż do wieczora, do kolacji, pościć. No, powinniśmy to robić, ale nie robimy. Spędzimy dzisiaj święta z ludźmi z Angertyny.
Argentyny.
Z Angertyny i oni są z Angertyny i oni nas zaprosili do siebie, wynajmują mieszkanie jakiegoś dziadka. <laughs> A jutro też będziemy, zaprosili nas inni ludzie, nasi tak naprawdę pracodawcy, u których pracowaliśmy na kiwi i na borówkach. Zaprosili nas na gryla, więc tak oto spędzimy święta. Koniec. Tak w ogóle to się nie chwaliłem, że dostaliśmy mandacik. Nie za bardzo wiem za co. Oto ten mandat, może tu wejdę. Proszę, z Councilu, z Taurangi. Przyjechaliśmy. Naszych znajomych z Argentyny. Gotujemy. Teraz będziemy jeść. I tyle. I się enjoyować.
Don't forget the milanesas Argentinas.
Oh, milanesas Argentinas?
This is not a photo, guys.
<laughs> Tak minęła nasza Wigilia i teraz idziemy na drugą część, czyli pierwszy dzień świąt, tak to się mówi w Polsce? Na co? Na grilla, żeby zjeść jeszcze więcej mięsa i hamburgerów, i kury, i stejków, i chlać piwo i w ogóle i kto wie, może nawet kąpiemy się w morzu.
Stejków.
Round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep.
Wow! Look at that! Jeez!
To nie wszystko!
Oh! Oh! Thank you. Heaps! Heaps of food!
Heaps of food, man.
Heaps!
Ale czy to koniec? Jeszcze nie. Ba, ba, ba. Chocolate cake. And this is the Jesus Christ birthday cake. To nie jest jedno ciasteczko, muszą być trzy, prawda, Kasiu?
Prawda, Piotrusiu.
Sleep and live and let
Taki tutaj basenik, wszyscy sobie siedzą.
Bruce Dupa! Come to the pool!
It's not too crowded. There's space for all.
It's happening.
All right. There you go.
Oh, this is cold.
Yeah! We can play Twinkle Toes.
It's cold, it's not. Right down, down.
It's really cool.
Is that not the best ever?
Oh, yeah. Cheers, guys! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Myśleliśmy, że skończymy na święta. Jak widać, piękna pogoda. Najedzeni, napici. No i na plaży. Zobacz, to tutaj chyba jest popularne, że ludzie świętują na plaży.
Wesołych świąt! Ho, ho, ho!
Wesołych świąt! Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Ho, ho! Ho.
Sleep and heavenly peace. Sleep and live.